Halo? Dzień dobry, Marta Strzelczyk, Telekomunikacja Polska. Z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać? Halo? Dzień dobry, Marta Strzelczyk, Telekomunikacja Polska. Dzień dobry, Lodzio, tak? Czy z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać? Jutro przyjadę? Nie, panie, nie przyjadę. Strzelczyk, Marta, Telekomunikacja Polska z tej strony. Z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać? Mam. Uh, Proszę? Jestem w domu cały czas. Rozmawiam z panią Heleną Bomrowską. No. Proszę pani, ja się kontaktuję z panią, ponieważ chciałabym zaproponować naszą najnowszą ofertę stałego, bardzo szybkiego dostępu do internetu. Czy pani ma teraz chwilę czasu na rozmowę w tej sprawie? No, no. Ma pani chwilę czasu? No za chulara. Jeszcze? Piszcze, piszcze. Nie można porozmawiać. Mam no mów. mów. E, proszę pani. Czy pani obecnie posiada w domu komputer? Tak. O, a ma pani internet? No. Ma pani internet? Będę. Będzie pani miała? jestem w domu i przychodź. Proszę Pani, gdzie mam przyjść? Ja dzwonię z Telekomunikacji Polskiej, ja nie jestem Pani żadną sąsiadką. No dobrze, ja chodzić nie mogę nigdzie tak, bo nie mogę chodzić. Tak, ale ja proszę Pani nie chcę, żeby Pani gdzieś chodziła. Ja do Pani dzwonię, ponieważ chciałabym przedstawić ofertę dostępu do internetu. I pytam, czy Pani ma w domu komputer? No, no. Ma Pani? No nie wiem, zobaczę. Nie wie Pani, czy jest w domu komputer? Ja będę dała radę, to tak, a jak nie, to nie. Ale czy ma Pani w domu komputer teraz w domu? Jest komputer, czy nie? No przejść. Ale gdzie ja mam przyjść? No przecież gdzie? Proszę? No. Gdzie ja mam przyjść? No. Proszę Pani, gdzie ja mam przyjść? Dobra. Halo? Słucham. Pani, czy Pani ma teraz w domu komputer? W domu jest komputer? Słuchaj Pani. Co? Ja jeszcze raz mówię, że ja nie mogę nigdy po schodach zejść. Tak? Nigdzie nie chodzę. Nie mogę, bo byłem w sanatorium, ale tu nie mogę nigdzie zejść, nie mogę nigdzie chodzić. Mhm. O i skończyło się. Taka sprawa. Ale co to ma wspólnego z komputerem? No kto do mnie co ma, to proszę przyjść i... Załatwi Przez telefon nie może pani rozmawiać? No. Nie. To bardzo, tak? No Ja nie mogę chodzić. Nie mogę chodzić. Uh -huh. Nie udaje mnie wcale chodzić. Rób, co chcesz. Rozumiem. Tak płacz, nie płacz. Nie mogę chodzić na nogi. I smaruję, i co na tylko. Będę musiała po świętach do szpitala pojechać i już.